Dobra, a więc czas wyjść w końcu po tych schodach i zobaczmy, co tam będzie. Jak to co? Oczywiście, że będzie nasz... O, cholera. Nasz ukochany genofag. Cześć. Aj, chybiłem niestety. Au, ona nie chybiła. Cholera, dałem oberwać, ale ja chciałem zużyć mniej tej amunicji, gdzie spadł jej pistolet. A wyszło jednak fatalnie. Właściwie to jest woda? Nie, to chyba jakaś farba. Cholera, no. Szkoda, szkoda tych pocisków. Zobaczmy, co mamy.
The parasite wanders the halls. We rebuild our city and the doubters send a fly to spoil our home. 1,000 Adam to the man or woman who pins its wings.
Ha.
Light up foes to 1,000 degrees. Warning, fire spreads.
Dobra, a więc to będzie benzyna albo, no właśnie, olej. Dokładnie, tak się zastanawiałem, co to może być, ale patrząc na to, na tych wrogów, jak to jest cała ta pułapka na nich tutaj zrobiona, to musiało być to.
All roads in Rapture lead to Ryan. Security, the splicers, the big daddies, the little sisters. He pumps some kind of chemical scent in the air. Pheromones, they call it. Makes them all dance to his tune.
Tak i w sumie nic nowego. Aha, to był ten ogród i z tego ogrodu było to. A, wiedziałem, że coś tu będzie z tyłu. A to co się stało? Kurczę, ten manekin dość groźnie wygląda, a ten olej się niestety nie do końca wypalił. No, ale przynajmniej całe szczęście, że ołowiowy genofag się spalił. Oj, te ich nazwy mi się coraz, myślę, coraz mniej podobają. No ale nic. Zobaczmy, czy tu jeszcze coś ciekawego znajdziemy. Apteczek naprawdę, naprawdę nigdy za wiele. A, czyli stamtąd wyszedłem. Tutaj w ogóle jakieś łazienki rozwalone. Kurczę, co to jest za miejsce? Ha, zepsuta żarówka, lepiej się nie zbliżać.
Ale naprawdę, jakbym ja robił miasto podwodne, to szczególnie tak jak ten Ryan chce się odciąć od tego zewnętrznego świata, to nie do końca bym bazował na tym, co już jest, czyli budynki raczej by nie miały takiego kształtu. Zresztą jesteśmy prawdopodobnie dość głęboko pod wodą, więc tutaj musi być ogromne ciśnienie panować, więc to raczej jest słabo opłacalne wybudowanie takiego kompleksu, no ale cóż, nie będziemy wnikać w logikę Ryana, no bo jest oszalał, jak widać. Dobra, jeszcze tu pozwólcie mi, abym sprawdził, czy tutaj jeszcze czegoś nie zgubiłem, nie ominąłem. No chyba nie. Chyba to wszystko, co tutaj można zdobyć. No nic, dobra, swoją drogą, dlaczego nie można... Można. Przedtem mi się wydawało, że się tędy nie da wyjść. No nic, dobra, lecimy dalej. Tak, wiem jak używać plazmidów, a tu jest zdecydowanie zatęchła nora. Ciekawe, ilu nowych przeciwników się tu pojawiło. Odkąd mnie tu nie było. Tak, dobra, to znam już to menu.
A Rapture reminder. The bottom of the ocean is our home, but it can also be a dangerous place. Any leak is a bad leak. Report any unexplained water promptly to the Central Council.
O, takie zwykłe. No to jest ciekawe, naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego jak to ogłoszenie. Te drzwi są zepsute oczywiście. Oczywiście, a jakże. Dobra, chyba... A to co jest? A, dystrybutor amunicji. W ogóle zastanawiam się, po co w tym Rapture tyle tej broni było, skoro to takie przyjemne miejsce miało być również.
It has been brought to my attention that some citizens have discovered ways to hack the vending machines. I should not need to remind each and every citizen of Rapture that free enterprise is the foundation upon which our society has been established. Parasites will be punished.
Is no longer a goal or even a virtue. It is a moral obligation. Do we force the healthy to live with the contagious? Do we mix the criminal with the law-abiding? Then why
O czym on mówi? W ogóle nie słychać go. A, tam jest ten tatusiek. I ta córeczka. Dobra, zostawię ich w spokoju. W ogóle tutaj odkryłem, że jak naciśnie się Escape, to tutaj jest siostrzyczki na tym poziomie. No i mamy dwie do uratowania. Nie wiem w ogóle, czy jej nie ominąłem, tych siostrzyczek. No, ale mniejsza o to. Ten tatusiek był trochę dziwny. Chodzą sobie w kółko. Dobra, nieważne, ja wejdę dalej. A, dobra, teraz może się uda. Co? Dobra. No, mniej więcej rozumiem, o co chodzi, ale nie będę próbował tego przetłumaczyć.
Why do we have two eyes? Is there some law that says we must? Two arms, two legs, two ears, two breasts.
Czemu tak głośno mówi? O. Wiedziałem, żeby nie marnować amunicji.
You'll have to find some way to get through to surgery and Steinman. Chin up now. The Lord hates a quitter. I can hear that splicer sounding off like it's the 4th of July. Explosives are hard to come by down here. But if you get your hands on one of them telekinesis plasmids, you could catch the damn firebombs and toss it right back in his gob. Or anything else that might be standing in your way.
Tak, to byłoby fajne odrzucić te bomby, którymi oni rzucają, ci rzucający tymi bombami, no. Ale nie wiem. Może potem się to uda nam zrobić. Dobra, ale póki co, no to dalsze przeszukiwanie, no bo co? Kurczę, zawalił te drzwi, dość porządnie mu to wyszło. Chyba się tędy nie przedostaniemy. Aha, ta droga jest też zamknięta. Szkoda, że nie można tego otworzyć. No cóż, więc chyba jedynym opcją będzie wyjście stąd, no. Nie widzę, co mógłbym tu poprawić innego sposobu na przejście tego miejsca. Chyba że nie, przycisk nigdy nie działa. Stejma. Może gdzieś tam będzie jakieś z innej... Aha, może się te drzwi teraz otworzyły, te tu po lewej stronie. Dziwne dźwięki. Bardzo dziwne dźwięki.
This, just adore it.
Drzwiczki się dalej nie otworzyły, ale słyszę jakieś genofagi. Cholera.
Hello?
Cześć.
How dare you touch me? Come here now!
Cześć. O, tu jestem.
Stop wasting my time, you horrid man!
A, nienawidzę was. Nienawidzę tych genofagów z tymi pistoletami. Cholera, i musiałem zużyć dwie apteczki na... Zmarnować te dwie apteczki. Czy tam gdzieś nie było mojej wieżyczki, z tego co pamiętam?
I uncivil, uncouth, uncultivated! Oh, yes, run, you coward!
That won't work for long!
No, dla ciebie raczej nie będzie to na dobrym wyniku. No dzięki, dzięki. Świetnie, wieżyczka nie dość, że mi nie pomaga, to jeszcze mnie poszczeliła. Aj, ludzie, ludzie. Robią kłopoty. Dobra, jestem chyba zablokowany, więc... I myślę, że już czas na następny odcinek, więc do zobaczenia za chwilę.